When you're thinking, damn, what is this? That's us. Making speakers bang when it hits like what? Give you summer jams with that West Side stuff. Everybody hands in the air straight up. Put them to the sky so high now jump. J is something crazy when that bassline bump. We just getting started, but that.
Siemano, siemano, Mexicano T V otwiera wam, kurwa, o, drzwi. <laughs> No, teraz będzie lepiej. Witam was serdecznie przy środzie. No niestety, tak jak mówiłem, no nie udał się ten live, mm, live z gry, ale będziemy nad tym pracować i na pewno będzie lepiej. Spróbuję połączyć się kablem z PlayStation i może wtedy będzie szło lepiej, ale i tak dziękuję tym, co byli, tym, co pisali i tak dalej. No, przy F jeden nie dam rady odpowiadać i czytać podczas jazdy, jest to niemożliwe, ale przy innych grach na pewno trochę będę spoglądał na Top Chat i tam te zarzuty, że stary chłop, kurde, gra w gry. No, każdy ma jakieś hobby, każdy ma jakieś zajęcie. Jedni stoją pod budką z piwem, co ja też robiłem, inni, nie wiem, majsterkują i robią albo strugają w drewnie. Ja lubię grać i tyle, no i nie będę tego ukrywał i nie uważam to za jakiś grzech wielki yy, i straszny, ale nie o tym mowa, słuchajcie. Byłem u Krzyśka, zaraz będą filmy, właściwie zaraz po, po prologu będzie zaraz film Majora. Yy, byłem u Krzyśka, no Major wrócił, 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 no jak zawsze po, po Nitro, no trochę zwieszony i tak dalej. Wszyscy wiemy, że był, on też tego nie ukrywa, także tutaj nie, nie będziemy tutaj czarować. Zwieszony, no i cóż ja mogę powiedzieć, myślę, że te słowa się sprawdziły, które wcześniej myślałem, że yy, Major, no jak wyjdzie, czego mu nie życzyłem, no to jednak, jednak zaliczy las i to chyba większość z nas wiedziała. I tak też się stało. To wiemy wszyscy. Jest jak zwykle skrucha u Majora, jest wyciszenie, jak zawsze, po Nitro. Nie ma kłótni i to jest dobrze, bo miałem spokojną głowę dzisiaj nagrywając z obydwoma panami. Major twierdzi, że będzie nagrywał, tylko muszę tam zrobić miejsce na komputer. Co jeszcze mogę powiedzieć? No jaka jest postawa Krzyśka do tego? Nie wiem, ile w tym prawdy jest, ale Krzysiek twierdzi nadal, że Major tylko tymczasowo mieszkał u Krzyśka i Krzysiek będzie dążył do tego, żeby jednak Major u Krzyśka nie mieszkał. Ile to prawdy w tym, wiecie, że Krzysztof też często zmienia zdanie. Ile prawdy w tym będzie, ile w tym prawdy jest, zobaczymy, to się wszystko okaże. Na razie na daną obecną, na dzień dzisiejszy, o, bardzo dobrze powiedziałem, na dzień dzisiejszy obydwaj panowie siedzą razem, chciałem pomóc im rąbać drzewko, nawet Major miał rąbać drzewko, znaczy w sensie nosić dla Krzyśka do piłowania. No niestety spadł deszcz i po, pogmatwał wszystkie plany, więc nici z piłowania, nie będzie filmu z piłowania, a chciałem nagrać, bo chyba nie, nie, to nieliczny film by był, gdzie Major by y, autentycznie pomagał przy, przy piłowaniu drzewa. I tak też miało się stać. Natomiast, tak jak mówiłem, deszcz nam Plany rozmył, dosłownie, dosłownie rozmył swoją <laughs> deszczową bryzą. I tyle mam do powiedzenia w, <clears throat> w sensie e, szkolnej, bo nic więcej się tam nie wydarzyło ciekawego. Co wam powiem, to wam powiem, ale słuchajcie, mm, kupiłem kamerę, kamerę do live'ów, do streamów. To jest taki rodzaj kamery, żebyście nie myśleli, że e, po prostu e, te pieniądze gdzieś idą w niebo albo sobie odkładam na emeryturę. Nie, staram się inwestować pieniądze z donate'ów, z donaterów e, w rzeczy, które mogą mi się przydać. To jest tak jak widzicie, to jest już tysiąc osiemdziesiąt rozdzielczość, więc dzisiaj już ona jest zamontowana tutaj. Nie chcę mi się jej zdejmować. Tak mniej więcej wygląda, jest trochę inna niż ta, którą streamowałem wcześniej, bo wcześniej streamowałem tą. Trudno porównywać, bo jest podpięta, ale może zobaczycie, jak sobie przybliżycie. Taka jest różnica między tymi kamerami. Może dzięki temu będzie lepszy dźwięk, na co narzekaliście. No i mam nadzieję, że ta kamera pff, no, się sprawdzi, że nie będzie cięło, bo to już jest większa rozdzielczość. Mi na O B, na O B S-ie no, sprawdza się dobrze. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzać podczas live'u. W razie czego mam zapasową, więc najwyżej się przełączymy. No i nie ukrywam, że mm, oczywiście pamiętam o dronie. Dron będzie. Yy, I to w niedługim czasie całkiem możliwe. Yy, natomiast myślę, że obecnie zacznę zbierać jednak na lepsze te pudło, na lepszy komputer, bo no, nie oszukujmy się, ten mój komputer jest stary już, stary, on jest coraz wolniejszy, trzeba trochę coś powymieniać. Na przykład jeżeli korzystam z Sony Vegas, to mi tak spowalnia komputer, że inne rzeczy po prostu praktycznie są nie do zrobienia na komputerze. Więc będę, nie ukrywam, będę zbierał na nowy komputer, także mam nadzieję, że wesprzecie. No, dzięki komputerowi, dzięki takim <laughs> urządzeniom to wszystko, to wszystko się kręci dzięki tym nagrywaniom, bo nie tylko trzeba nagrać, ale trzeba to też wrzucić i czasami najlepiej jak najszybciej, no. A niestety, no, ten komputer, no, czas już po prostu go zresetować i na nowo zrobić nowy, lepszy komputer. Nie będę tu jakiś wymagał, nie wiem jak to nazywają fachowo, nie pamiętam już, no ale nie będę jakiś wymagał tutaj kozaka super, bo taki mi nie jest potrzebny. No ale na pewno myślę, że koło, myślę, że mam nadzieję, że się zmieszczę w dwóch, w dwóch i pół tysiąca. Na co będę zbierał, będę zbierał, zbierał, może dzięki widzom to zbieram. Także no cóż, trzymajcie się, Meksykano jest jeden, a teraz będzie wypowiedź Majora na temat tego zajścia z przedostatnich dwóch dni. Zapraszam i dzięki za kliknięcie.
No, dzień dobry ogółem. O, właśnie chciałem powiedzieć to, że właśnie przyjechałem i po prostu chciałem się z tym pożegnać. Kupiłem butelkę jedną, a po prostu tak całej ogółem nie nawąchałem, tylko wlałem trochę, całe te, a resztę właśnie wyrzuciłem. A jeszcze dodatek widzowie wyłapali, a i odprowadzili mnie na przystanek, bo samochodem byli B M W. I wsiadłem wczoraj i przyjechałem do domu. A, a, a Krzysiek, o, dmuchnij, ale nic nie było, bo tylko trochę wlałem w reklamówkę i po prostu chciałem zobaczyć, jak to po tylu czasach będzie to działało, ale po prostu postanowiłem, żeby pożegnałem się z tym. Po prostu wlałem trochę, a resztę ogółem wyrzuciłem. I żeby tego więcej nie dotykać, bo to bez sensu jest, szkoda życia. Można co innego robić, czym innym się zająć. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I o, i przepraszam po prostu, że obiecałem to, ale ogółem musiałem się, bo z czymś się trzeba zawsze żegnać się, podziękować za ten po prostu, to jest niepotrzebne dla życia. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć.
Będziesz nagrywał?
Ale tutaj muszę posprzątać wszystko, jak tu jest nie wiadomo co. A przyjdzie czas, to będę nagrywał. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i dziękuję dla widzów. Poczekajcie na lepsze wieści ode mnie i po prostu będę czym innym trzeba się zająć i inaczej żyć na tym świecie.
O.
I na ten temat to chciałem wam powiedzieć i po prostu, o, powiedziałem, że tego nie będę robił, ale ogółem teraz czekajcie na dobre wieści. I po prostu poczekajcie, tutaj usprzątam i
A, wiem, stworzą.
zacznę nagrywać. Oto chcę od tego wszystkiego odpocząć, bo to jest ogółem psychiczne. To po prostu nie ma takiego czegoś, żeby coś robić. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i przepraszam widzów, że tak się stało, a nie inaczej. I po prostu obiecuję wam, że po prostu już to było pożegnanie z lasem i z wiewiórkami. I na ten temat to chciałem powiedzieć i po prostu na razie trzymajcie się, czekajcie na dobre wieści ode mnie.